Ja, to ja tu może zadam takie pytanie, bo też mnie niepokoi sprawa. Coraz więcej wypadków powodowanych jest przez użytkowników kładów, które mają wyznaczone podobno pola do, do, do penetracji, że tak powiem, natomiast to, że nie wymagane jest od nich prawo jazdy, to, że coraz bardziej zuchwali zasiadają za kierownicą tychże pojazdów, wymaga też jakiejś naszej interwencji albo, albo zauważenia tego problemu. Czy coś na ten temat, panie senatorze, wiadomo?
Komisja w trakcie tej ustawy nie zajmowała się tym tematem, ale myślę, jest pan minister, który wysłuchał tutaj no, trzech głosów, sądzę, w pewnej perspektywie też podjęcia działań. To panie ministrze, polecam pańskiej pamięci, trzy sygnały tu zostały zgłoszone o kładach, motocyklach i rowerzystach, żeby ministerstwo pochyliło się w, poprzez swoje instytucje nad tym tematem.
Dziękuję.
Dziękuję.